Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku rozegramy sobie pojedynek wewnątrzklubowy, tym razem Inter. Czterech zawodników na kartach limitowanych: Icardi, Skriniar, Perisic i Nainggolan. Każdy zawodnik ma szansę, bo są karty z wszystkimi zawodnikami, nie tak jak wcześniej z Borussii Dortmund. Isak nie miał żadnej, tylko był na limitce. Tak więc zobaczymy, kto wygra i będzie reprezentował Inter. 10 saszetek, zaczynamy. W pierwszej saszetce nie ma ani jednego zawodnika. Druga saszetka, zobaczymy, czy będzie rarka, czy nie. Logo Barcelony i bazówka. Z Interu nie ma nic. Również nic nie wpadło. No i teraz pierwszy zawodnik już jest. Wpada Nainggolan na karcie Impact Signing. Czyli mamy pierwszego zawodnika. I to tyle z tej saszetki. Tutaj nie ma nic. Jest Inter. Kto to jest? Candreva. Tutaj nie ma. No i jeszcze jedna karta. Jest ktoś znowu. Vecino. Ale tych dwóch zawodników nie ma na kartach limitowanych, więc nie grają roli. Ktoś znowu jest. Skriniar, no proszę. Jest obrońca. A tutaj nie ma już nic. Z tej saszetki też nic nie wpadło. Dwie do końca. No i zobaczymy, komu się uda jeszcze. Bramkarz Handanowicz, ale jego nie ma na limitce.
No i koniec. Zostało dwóch zawodników w walce o prymat tego klubu. Nainggolan i Skriniar. 5 saszetek. Będziemy po kolei otwierać do skutku. Jeżeli nie, to wtedy zrobimy losowanie. Musi wpaść albo Nainggolan, albo Skriniar. Inni się już nie liczą. Tutaj nie ma nic. Icardi, no niestety nie mogę tego pana zaliczyć, bo nie jest w ostatecznej rozgrywce. Jakby wcześniej wpadł, to by się liczyło. Tutaj też nic nie ma. Dwie saszetki jeszcze. Modric. Nic. No i teraz ostatnia szansa, a jak nie, to robimy losowanie dla każdego zawodnika. Po jednej karcie sumujemy punkty i tak też się stanie. Wszystkie karty złożymy razem i wylosuję każdemu jedną kartę dla Skriniara i dla... Tutaj chyba nie będzie punktów, bo musi być pozycja gdzieś z tyłu. Jest. Dobra. Mamy to i sprawdzamy, który zawodnik będzie reprezentował Inter w finale. 204, 226, czyli Nainggolan. Myślę, że też dobra opcja dla Interu. Jest on na kartach. Dość często występuje, więc Inter będzie miał przedstawiciela w osobie Nainggolana. To wszystko dzisiaj. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.